Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnej lekcji z cyklu Subjuntivo. W tej lekcji zajmiemy się Subjuntivo Presente oraz jego odmianami. Subjuntivo Presente, choć nazwa wskazywałaby na to, że odnosi się tylko do czasu teraźniejszego, może odnosić się do naszych marzeń, pragnień, emocji związanych z tym, co dzieje się teraz lub z tym, co może wydarzyć się w przyszłości. Będzie to oczywiście zależało od kontekstu. Jeżeli nie wiesz, kiedy używamy subjuntivo, a kiedy indicativo, to cofnij się proszę do poprzedniego filmiku, w którym to tłumaczę. W tym filmiku skupimy się typowo na odmianach czasowników. Po tej lekcji dowiesz się, w jaki sposób odmienia się czasowniki w Subjuntivo Presente. Zaczynamy. Pierwszą rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to to, że temat dla subjuntivo bierzemy od pierwszej osoby liczby pojedynczej w czasie teraźniejszym. Tu nie bierzemy ani bezokolicznika, ani bezokolicznika bez jakichś końcówek. Nie. Musimy najpierw sobie odmienić czasownik w czasie teraźniejszym, tym zwykłym, presente. Więc jeżeli mamy takie czasowniki regularne, jak czasownik hablar, no to mamy tutaj czasownik hablar, odcinamy końcówkę ar, dodajemy końcówkę osobową o i mamy pierwszą osobę liczby pojedynczej hablo. I temat powstanie po odcięciu tej końcówki pierwszej osoby, czyli mamy habl. I do tych końcówek dodamy następujące końcówki. Hable, hables, hable, hablemos, habléis, hablen. Jak pewnie zauważyłeś, te końcówki są bardzo podobne do czasu teraźniejszego. Jedyna różnica jest taka, że zamiast literki A w końcówce będzie literka R. Ok? Spójrzmy, co się dzieje z czasownikami zakończonymi na R oraz IR, również tymi regularnymi. Znowu bierzemy sobie pierwszą osobę liczby pojedynczej w czasie presente, czyli mamy comer, como, odcinamy końcówkę o i mamy temat com. Do tego tematu dodajemy następujące końcówki. Coma, comas, coma, comamos, comáis, coman. No i tutaj znowu mamy końcówki prawie że takie same jak w czasie teraźniejszym, ale zmieniliśmy tym razem E na A. W grupie zakończonej na R zamiast A mamy E, a w grupie zakończonej na ER zamiast E mamy A. No to spójrzmy, co się będzie działo z czasownikami zakończonymi na IR. Znowu schemat jest ten sam. Bierzemy sobie pierwszą osobę liczby pojedynczej w presente. Vivir, vivo, odcinamy tą końcówkę O i mamy temat vib. I tu Wam powiem z góry, że końcówki będą takie same, jak były w przypadku czasowników zakończonych na ER. Viva, vivas, viva, vivamos, vivais, vivan. Czyli tak na dobrą sprawę mamy dwa rodzaje końcówek. Te końcówki są w zasadzie takie same, jak były końcówki w presente dla grupy R i IR, ale odwrotnie. Tutaj mamy E, S, E, emos, eis, en, a tu mamy A, as, a, amos, ais, an. I zauważcie, że nawet akcent zachował nam się w tej formie vosotros.
Ok, no to to były nasze czasowniki takie typowo regularne. Pamiętajmy jednak, że w czasie teraźniejszym występują czasowniki nieregularne. I co się wtedy dzieje? Zacznijmy od czasowników, które mają nieregularną tylko i wyłącznie pierwszą osobę liczby pojedynczej, czyli primera persona del singular irregular. Mamy czasownik hacer, hago, poner, pongo, salir, salgo, traer, traigo, caer, caigo, tener, tengo, conocer, conozco, parecer, parezco, conducir, conduzco, producir, produzco, traducir, traduzco. To oczywiście nie jest kompletna lista, ja tu dam Wam po prostu jak najwięcej przykładów. Można powiedzieć, że te w lewej kolumnie to są takie czasowniki do zapamiętania. Natomiast te w prawej kolumnie mają nieregularną pierwszą osobę, dlatego że tego się prosi jakby ortografia, że tak powiem. Conocer, gdyby było regularne po odcięciu ER, mielibyśmy conozo, conozo, tak? I zamiast tego robimy conozco. Tak samo parecer, przepraszam, powinno być conozo, ale jest C, więc wyszłoby conoco, conoco, tak? Więc zamiast tego robimy conozco. Parecer byłoby pareco, dlatego zmieniamy na parezco, tak? Z tego to wynika. To wynika z ortografii. Natomiast jedne i drugie czasowniki, które mają tą nieregularną pierwszą osobę, będą zachowywały się w subjuntivo tak samo. Ok? Czyli co się dzieje? Jeżeli mamy czasownik hacer, to bierzemy sobie po prostu tą nieregularną pierwszą osobę z presente. Forma jest hago, odcinamy to o i dodajemy końcówki. Końcówki dla grupy ER są zakończone na A. Czyli mamy haga, hagas, haga, hagamos, hagáis, hagan. Tak samo się dzieje z poner. Bierzemy pierwszą osobę pongo i mamy ponga, pongas, ponga, pongamos, pongáis, pongan. Czyli zachowujemy tą pierwszą osobę nieregularną i cała odmiana w subjuntivo jest regularna, bo z pierwszej osoby wzięliśmy temat i dodaliśmy odpowiednie końcówki. Dlatego to jest tak ważne, żeby odmieniać sobie pierwszą osobę liczby pojedynczej w presente, a nie na przykład sobie zmieniać odmianę z presente na subjuntivo, zmieniając tylko końcówki, tak? Trzeba wziąć tą pierwszą osobę, bo u nas tylko ta pierwsza osoba może być nieregularna. I to samo będzie dotyczyło tych czasowników parecer, conocer. Pierwsza osoba nieregularna była parezco, no to mamy parezca, parezcas, parezca, parezcamos, parezcáis, parezcan. Tak samo conocer, conozco, mamy conozca, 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 conozcamos, conozcáis, conozcan. To lecimy dalej. Kolejny typ nieregularności, który występował w presente, to były oboczności. Oboczności, czyli te wymiany samogłoski w bucie, tak? Pamiętamy, że nieregularność dotyczyła liczby pojedynczej oraz ostatniej osoby liczby mnogiej. Dlatego rysowaliśmy sobie taki bucik i te osoby, które były w bucie, te formy były nieregularne.
Były różne rodzaje oboczności. Pierwszym z typów oboczności jest zamiana literki E na I w temacie. Czyli mamy pedir, pido, servir, sirvo, repetir, repito, vestir, visto, seguir, sigo. Ok? I teraz zobaczymy, czy ta zmiana zachowuje nam się w całej odmianie w subjuntivo. Jeżeli weźmiemy sobie nieregularną formę od pedir, pedir, pido, odcinamy o i dodajemy końcówki zakończone na a. Pida, pidas, pida, pidamos, pidáis, pidan. Czyli jak widzimy, odmiana regularna w subjuntivo. Wzięliśmy pierwszą osobę liczby pojedynczej, taka jaka była w presente, i dodaliśmy końcówki. Tak samo będzie servir. Servir, sirvo, sirva, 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 sirvamos, sirváis, sirvan. I tutaj wszystko jest regularne. Spójrzmy, co się będzie działo z pozostałymi obocznościami. To była oboczność E na I. Co się będzie działo przy oboczności E na IE? Mamy pensar, pienso, cerrar, cierro, entender, entiendo, preferir, prefiero, empezar, empiezo. No i bierzemy sobie tą nieregularną pierwszą osobę z presente. Mamy pensar, pienso, więc odcinamy o i dodajemy końcówki. Piense, pienses, piense, piensen, ale pensemos, penséis. I tak samo cerrar. Mamy cierro, odcinamy o, jest cierre, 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 cierren, ale cerremos, cerréis. I co tu się wydarzyło? Owszem, wzięliśmy sobie pierwszą osobę liczby pojedynczej w presente, dodaliśmy odpowiednie końcówki w subjuntivo, ale ta oboczność, która tam występowała, ona nie występuje w nosotros i vosotros. Tak? Czyli ta dodatkowa samogłoska w temacie tu się nie pojawi. Z czego to wynika? Prawdopodobnie z wymowy, bo trudniej by nam było powiedzieć piensemos, pienséis, cierremos, cierréis, a łatwiej jest powiedzieć pensemos, penséis, cerremos, cerréis. Czyli można powiedzieć, że ta zasada zachowania samogłoski w temacie, w tych osobach poza butem, tym nosotros, vosotros, tutaj pozostaje. Czyli w przypadku e na i cała odmiana jest regularnie w subjuntivo, natomiast w przypadku e na i e w nosotros i vosotros nie zmieniamy samogłoski w temacie. Co się będzie działo z obocznością o na UE? Mieliśmy poder, puedo, volver, vuelvo, dormir, duermo, encontrar, encuentro, morir, muero. Czy ta samogłoska zostanie w całej odmianie, czy nie? Spójrzmy. Bierzemy sobie od poder puedo, odcinamy o i mamy pueda, puedas, pueda oraz puedan. Ok? Natomiast w nosotros i vosotras pozostaje literka o, czyli mamy podamos, podáis.
I w volver tak samo vuelva, vuelvas, vuelva, vuelvan, ale zachowujemy o w temacie dla nosotros i vosotros. Volvamos, volváis. Ok? Czyli tylko na razie w tej pierwszej oboczności e na i cała odmiana odmieniała się tak samo, natomiast w przypadku e na i e oraz o na ue musimy pamiętać, że w nosotros i vosotros nie zmieniamy samogłoski w temacie. I ostatnia oboczność u na ue, jugar juego, juegue, juegues, juegue, jueguen, ale znowu zachowujemy juguemos i juguéis. Ok? Czyli w zasadzie w przypadku oboczności trzeba pamiętać, że owszem, bierzemy sobie tą nieregularną pierwszą osobę w presente i odmieniamy wszystkie czasowniki, natomiast w nosotros i vosotros wracamy do tej samogłoski z tematu. Jedynym wyjątkiem będzie wymiana e na i. Ok? No i teraz zostały nam jeszcze czasowniki takie typowo nieregularne, gdzie mają nieregularny temat do zapamiętania. Ser, sea, ir, vaya, haber, haya, saber, sepa, dar, de. No i spójrzmy sobie na odmiany tych czasowników. Sea, no i już dodajemy wszystkie końcówki po kolei. Seas, sea, sea, seamos, seáis, sean. Ir, vaya, vaya, vayas, vaya, vayamos, vayáis, vayan. Haber, haya, hayas, haya, hayamos, hayáis, hayan. I saber, sepa, sepas, sepa, sepamos, sepáis, sepan. I teraz jeśli chodzi o czasownik dar, to tu zwróćcie uwagę, że jeszcze się pojawią akcenty. De, des, de, demos, deis, den. Czyli jeszcze dodatkowo akcent jest tutaj i tutaj. Dlaczego? No bo jakby tu nie było tego akcentu, to de jako taki przyimek występuje bez akcentu. Ok? Więc tutaj to jest jeszcze do zapamiętania, że ten akcent w pisowni się pojawi. No to podsumujmy sobie te odmiany. To, co już sobie powiedzieliśmy. Żeby stworzyć subjuntivo, musimy odmienić czasownik w czasie presente. Bierzemy sobie pierwszą osobę liczby pojedynczej z czasu presente i wtedy dokładamy odpowiednie końcówki. Jeżeli mamy czasowniki, które mają nieregularną formę tylko pierwszej osoby liczby pojedynczej w presente, no to cała odmiana będzie miała ten rdzeń, to będzie miała ten temat do odmiany od tej pierwszej osoby nieregularnej, czyli hacer ag, tener teng, salir salg, conocer conoz, tak? I do tego dopiero dodamy końcówki. Jeśli chodzi o oboczności, inaczej będą się zachowywały oboczności e na i, gdzie tą oboczność zachowujemy we wszystkich osobach, czyli standardowo bierzemy pierwszą osobę liczby pojedynczej z presente i dodajemy końcówki odpowiednie do subjuntivo. Natomiast pozostałe oboczności e na i e, o na ue, u na ue stracą tą oboczność w formach nosotros i vosotros, czyli weźmiemy sobie formę pierwszej osoby liczby pojedynczej w presente, odmienimy wszystkie czasowniki, ale w nosotros i vosotras zmienimy z powrotem na samogłoskę, która występuje w bezokoliczniku.
I mamy tutaj przykłady pensar, piense, preferir, prefier, servir, sirve, poder, pued, dormir, duerm, jugar, juegue i tak dalej. Ok? I tutaj ostatnim grupą są czasowniki, które są całkowicie nieregularne i mają nieregularny temat, czyli sea, vaya, haya, sepa i de. I pamiętamy, że w przypadku czasownika dar pierwsza i trzecia osoba ma akcent, bo inaczej myliłoby nam się to z przyimkami. Dziękuję serdecznie za tę lekcję. Mam nadzieję, że rozjaśniłam Ci, w jaki sposób należy odmieniać czasowniki w Subjuntivo Presente. Widzimy się w kolejnych lekcjach, gdzie będziemy omawiali dalej tryb Subjuntivo. Nos vemos!